Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj Wam pokażę przepis mojej babci na bejce do mięsa, które potem sobie uwędzimy. Podstawowy składnik: sól. Ja używam dwóch rodzajów soli w proporcjach 50 do 50.
Don't know why I'm still afraid.
Jest to sól peklowa oraz sól kamienna.
If you were real, I would make you up
I dodaję na litr wody 40 gram takiej mieszanki, czyli roztwór 40%.
now. I wish that I could follow through. I know that your love is true and deep as the sea.
Woda nam się już gotuje,
Right now, everything you want is wrong, and right now, all your dreams are waking up, and right now, I wish I could follow
dlatego teraz wsypię sól. Tak. Gdy sól nam się zagotuje, przygotujemy sobie przyprawy. Jest to oczywiście liść laurowy, ziele angielskie, kilka ząbków czosnku, rozmaryn, bazylia, majeranek i dodaję też kilka ziarenek pieprzu.
to the shore.
Gdy woda z solą nam się zagotują, zmniejszamy gaz i dodajemy wszystkie przyprawy.
Remember when we first met and everything was still a bet and love's game? You would call, I'd call you back, and then I'd leave a message on your answering machine.
Zostawiam taki wywar na około 10 minut,
But right,
aż się zagotuje. Po zagotowaniu naszego wywaru zostawiamy całość do ostudzenia.
everything is turning blue, and right the sun is trying to kill the moon, and right
Nie zapomnijmy również o sprzęcie do szprycowania, czyli w miarę grubej igle oraz strzykawce.
I wish I could follow you
Gdy nasza bejcówka wystygnie, przystępujemy do szprycowania mięsa.
to the shore.
Ja używam około 150 ml na 1,5 kg kawałek, a następnie wszystko przekładam do pojemnika niemetalowego i zalewam resztą wywaru.
We're made out of blood and rust, looking for someone to trust without a fight. I think that you came too soon. You're the honey in the moonlit light.
Zalane mięso przykryjmy czymś, aby nie wystawało ponad powierzchnię naszej bejcy. Pamiętajcie o temperaturze, w jakiej trzymamy to wszystko, która optymalnie dla bejcowania wynosi od 0 do 10 stopni.
Everything you want is wrong, and right now, all your dreams are waking up, and right now, I wish I could follow you
Potrzymamy to wszystko jakieś 5-6 dni i widzimy się na wędzeniu.
shore.
A na dzisiaj to wszystko. Po więcej zapraszam na mój kanał.
Where no one lives.